Cześć, cześć, tutaj Eski, witajcie w nowym odcinku z serii Symulator Schroniska. Przepraszam Was za małą przerwę i za brak odcinków z tej serii, ale niestety byłam chora i mam nadzieję, że Wam to jakoś nie wynagrodzę w najbliższych dniach, wstawiając więcej odcinków ze schroniska. Jak widzicie, naszym zadaniem nadal jest, aby zdobyć kolejną gwiazdkę reputacji, także nasze schronisko jest puste, nie mamy żadnych zwierząt przygarniętych, także przygarniemy dzisiaj na pewno wiele zwierząt, wiele imion wylosujemy z koła fortuny i mam nadzieję, że uda nam się je w miarę szybko oddać do adopcji, aby zdobyć tę gwiazdkę i odblokować nowe zadania. Więc bierzemy sobie pierwszego pieska, idziemy do koła fortuny, aby wybrać mu imię. Także mamy imię Frytka i idziemy odebrać Frytka. Hop. Od razu przed adopcją następnego zwierzaczka jeszcze się z Frytką trochę pobawimy, aby zdobyć jej zaufanie. Zostawimy ją tu też, bo widzę, że będzie chciała sobie zrobić siusiu. Więc rzucimy jej jeszcze raz piłeczkę i idziemy po następnego pupilka.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.
Mamy tu jednego pieska, który będzie potrzebował naszej opieki medycznej i zobaczymy, co to będzie za piesek. Casey. Tak więc jak widzieliśmy, Casey jest chora i od razu zabierzemy ją do kliniki. Gdzie jest klinika? Potrzebujemy pensety, czyli znając życie, to będzie znowu kleszcz. Tak. Plasterek coś? Nie. To idziemy odłożyć sobie Casey. Pobawić się z nią trochę. I masowo przyjmować resztę zwierzaków dzisiaj. A Casey jaka jest? Szybko się nudzi, rozrobiaka. No, fajna brązowiutka. A ty co?
Wygląda trochę jak taka frytka. Jeśli chodzi o Casey. Casey będzie się chciała też załatwić. Zbierzemy laskę. Może jej zdążymy rzucić? Zdążymy. Jeszcze raz jej rzucimy i zostawimy ją samą sobie, żeby mogła zrobić, co musi zrobić. Prawda? No. Mamy kolejne pieski i na szczęście dzięki temu, że kupiliśmy więcej boksów dla piesków, będziemy mogli je przyjąć. Więc przyjmujemy do schroniska Nukę. Na zdrowie.
Dziękuję.
I nasz kolejny piesek, po którego polecimy zaraz, to Saba. <laughs> Na zdrowie.
Dziękuję.
Zbierzemy Sabę. Pójdziemy ją szybko nakarmić, napoić i oddamy ją na wybieg do reszty naszych zwierzaczków. Na tym wybiegu to już robi się nam małe przedszkole.
O, dziękuję.
Nasza frytka źle wygląda, więc pójdziemy się nią zająć w klinice. Zobaczymy, co jej w ogóle dolega. Nie widzę... A, czy jest przeziębiona najpewniej. No to jeszcze sprawdzimy. Dobra, wyślemy sobie próbkę i lecimy sprawdzić, co jej dolega. Frytka jest przeziębiona i potrzebuje po prostu tabletek, dobrze, że nie zastrzyków. No to na pewno nie jest zbyt przyjemne. Więc lecimy jej podać tabletki. Mam nadzieję, że nie zdążyła jeszcze zarazić innych piesków. Masz.
Okej, chodź. Także mamy 4 psiaki, które niebawem trafią na pewno do lepszego miejsca, do adopcji, znajdą swoje nowe domki. Ale tym zajmiemy się w następnym odcinku. I miejmy nadzieję, że w następnym odcinku uda nam się zdobyć tą gwiazdkę reputacji, byśmy mogli zacząć działać jeszcze więcej, jeszcze bardziej. Więc jeśli podobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, a ja się z Wami niedługo widzę. Do zobaczenia i cześć!